Dość sporo zapytań do mnie trafiło w kwestii, czemu przesiadłem się z systemu Android na system iOS. Postanowiłem nagrać ku temu film, tak żebyście wiedzieli, jakimi pobudkami się w tym temacie kierowałem. Słuchajcie, będzie to bardziej film gadany niż pokazywany, tak więc bardziej forma podcastowa, bo w zasadzie będzie to moja opinia, ale włączam kamerę, bo w końcu idzie to na YouTube'a i coś będę tu może gestykulował, słuchajcie, przed kamerą. Dawno już minęły czasy, kiedy były wojny wszelakiego rodzaju pomiędzy osobami, które, nie wiem, były fanami Atari, czy ZX Spectrum, czy Commodora. No, ja te czasy mam za sobą, jestem to w stanie zrozumieć. Byłem posiadaczem komputera Atari, który w owym czasie chyba był najgorszym rozwiązaniem, jeśli chodzi o szybkość wgrywania softu, dostępności softu i w ogóle tego, co sobą reprezentował, ale trwałem w tej miłości do Atari i pewnie każdemu, kto mówiłby, że jego Commodore czy jego ZX Spectrum Sinclair jest lepszy, doskoczyłbym do tętnicy i ją po prostu rozszarpał zębami. Te czasy minęły już dość dawno i z racji tego, że prezentuję Wam różne technologiczne rzeczy, jestem również zobligowany do tego, żeby na różnych urządzeniach pracować, żeby sobie wyrobić pogląd, które urządzenie jest lepsze, które jest gorsze, które mi bardziej pasuje, które mi mniej pasuje i Wy możecie się tymi wskazówkami kierować, ewentualnie dzielić się w komentarzach Waszymi spostrzeżeniami z innymi użytkownikami, tak żeby ich decyzja zakupowa była decyzją dojrzałą. Słuchajcie, a więc może rozpocznę od tego. Zrobię Wam porównanie aparatów, urządzeń. Będzie LG G6, będzie iPhone, będzie również nowy Samsung Galaxy S8 Plus. Do tego jeszcze kilka zdjęć będę miał z Sony Xperia ZX. To będzie w osobnym filmie, zlinkuję Wam to w opisie, bo będę się do tego odnosił. Również przygotuję taki materiał, jakby wyglądał, z jakich komponentów byłby telefon na 2017 mój ukochany, co miałoby w nim być, żebym był zadowolony i nie kręcił nosem, bo pamiętajcie, że zadaniem recenzenta jest jak najbardziej kręcenie nosem i zwracaniem uwagi na pewne niedociągnięcia producentów, tak aby wy byście mogli podjąć decyzję zakupową, bo takiej możliwości, żeby sobie urządzenia przebadać, tak jak ja, po prostu nie macie, a moim celem jest to właśnie, żeby Wam w tych zakupach pomóc, czy coś podpowiedzieć. Niemniej jednak zachęcam Was do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzu, tylko że racjonalnymi, Opinie typu to gówno jest za drogie i można za 500 zł kupić lepszy telefon nie są racjonalnymi argumentami, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że zarówno to, czy każde inne gówno jest za drogie, bo sam jestem orędownikiem, że taki maksymalnie wypasiony flagowiec nie powinien kosztować więcej niż 1500 zł. No niestety rzeczywistość kreuje się zupełnie odwrotnie, aczkolwiek chińscy producenci pokazują nam, że za dość dobre pieniądze można stworzyć bardzo przyzwoite urządzenia i dlatego te chińskie urządzenia, które mnie wpadną w oko, te, o które poprosicie, żeby Wam pokazać, ja staram się nabywać, bo trudny jest do nich dostęp w formie wypożyczenia, tak jak jest to w przypadku tych modeli, które są dostępne na polskim rynku i systematycznie Wam je pokazuję. Dobra, wracam do tematu, bo jak zwykle się rozgaduję. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieli tego za złe. Pierwszą rzeczą, która mnie skłoniła do zmiany na iPhone'a, to chęć powrotu do tego systemu. I ci, co śledzą kanał TestHubPL czy moje vlogowe wspominki na mocnym vlogu, wiedzą, że ja ze smartfonami mam do czynienia w zasadzie od samego początku. Na początku były to urządzenia z systemem Windows, Pocket PC, potem był pierwsze systemy z iOS-em, czyli iPhone. W zasadzie na polskim rynku to był trójka, 3GS i to był wtedy dla mnie odkrycie, nie wiem, dziesięciolecia, jak to zostało skonstruowane. Potem się pojawił Android, on na początku wyglądał kiepsko, potem w pewnym momencie według mnie wyprzedził trochę iOS-a. Nowy telefon, który tak naprawdę otworzył u mnie erę Androida i myślę, że u wielu osób to był Samsung Galaxy S3 i ten telefon stworzył z Samsunga tak naprawdę potęgę androidową, aczkolwiek jak wiecie, teraz Samsung tego Androida naprawdę spycha już gdzieś na dalszy plan i przypuszczam, że za czas jakiś może nie być tutaj Android, tylko może być jakiś system Samsungowy, czy to Tizen, czy jakkolwiek inaczej nazwany. A ja chciałem wrócić do iOS-a, zobaczyć, co tak naprawdę się w nim zmieniło. Próbowałem się już przesiąść na iPhone'a 6, jeżeli dobrze pamiętam. Tam wtedy było sporo niedociągnięć, jeśli chodzi o system operacyjny. Problemy były z Google'owymi aplikacjami, z tego względu, że jak wiecie, ja jestem w ekosystemie Google'owym i pomimo tego, że mam teraz iPhone'a, to większość aplikacji, które widzicie, są albo facebookowe, albo google'owe, tak naprawdę z Apple'owych, no to tylko tych, można by powiedzieć, systemowych korzystam, z których muszę, czyli Safari, obsługa aparatu, ustawienia, a tak to widzicie, że na moim głównym ekranie nie ma żadnych Apple'owych aplikacji, ponieważ jestem związany z ekosystemem Google'a, a ekosystem Google'a aktualnie całkiem dobrze sobie daje radę na iOSie. Co mnie skłoniło? Główną taką przesłanką były problemy z moim Galaxy S7 podczas wyjazdu ostatniego mojego do Chin, którym mogliście śledzić na kanale vlogowym.
Tam miałem no, dużo problemów, jeśli chodzi o wydajność pracy na baterii. Różne teorie spiskowe chodzą, ja nie chcę ich może rozprzestrzeniać, aczkolwiek też od Was dostawałem tego typu informacje, że Samsung ma w zwyczaju przed premierą nowego modelu aktualizować telefony w taki sposób, że nagle tracą dużo, jeśli chodzi o wytrzymałość na baterii. Potem ten problem podobno ustaje. Nie wiem, czy to jest prawda, czy to nie jest prawda, też możecie się z tym podzielić, bo wiele osób, które są z Samsungiem zżyte, widzą, że zazwyczaj przed premierą nowego telefonu ten ich stary telefon nagle zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością i bardziej jest prądożerny i ta bateria działa dłużej, żeby, no nie wiem, podświadomie klienta przymusić czy zachęcić do zmiany na nowszy model. Tak jak mówię, nie wiem, czy jest to prawda, czy nie jest to prawda. Niemniej jednak ja sam tego doświadczyłem, bo to było przed premierą, wszedł nowy system. No i to skłoniło mnie do zmiany telefonu. Wiele osób pisało, że słuchaj, przywróć telefon do ustawień fabrycznych, skonfiguruj od początku, będzie ok, ale dla mnie jest najważniejsza produktywność i częste formatowanie telefonu, przywracanie do ustawień fabrycznych, rootowanie, hakowanie. No nie chodzi o to w urządzeniu, które kupujemy za 3 czy 4 tysiące, żeby potem jeszcze godzinami spędzać na jego tuningowaniu. Ja powinienem dostać produkt, który będzie działał po wyjęciu z pudełka, nie będę się nad tym zastanawiał. W przypadku produktów chińskich mogę się nad tym pochylić, bo cena jest, no nie wiem, zaledwie 1/3 ceny flagowca i tutaj można sobie pozwolić na różnego rodzaju zabiegi, tak żeby ten telefon był bardziej wydajny i żeby lepiej on nam funkcjonował. To była przesłanka. Nie chciałem tego Samsunga formatować, instalować wszystkiego od nowa. Postanowiłem, że jeżeli mam tak robić, przejdę na iPhone'a. No i jakie są moje doświadczenia krótkie, no nie krótkie, no teraz dwumiesięczne z takiego stałego używania jako głównego telefonu. Jak widzicie teraz również S8 i LG G6 mam jako takie moje główne telefony. Niemniej jednak wszystko jest zainstalowane tu, bo tamte idą za niebawem do zwrotu. Pierwsza rzecz, stabilność tego rozwiązania. Samsung, ja absolutnie nie mówię, że jest to urządzenie złe, czy jest niestabilne. Niemniej jednak po tych update'ach, które ja otrzymałem po przejściu na nowy system, miałem z nim problemy wydajnościowe, miałem problemy z restartowaniem się tego urządzenia. Tak jak mówię, prawdopodobnie wyeliminowałbym to przywróceniem do ustawień fabrycznych i wtedy by problemu nie było. Niemniej jednak na iPhone'ie tych problemów absolutnie nie doświadczam. Kolejną opcją jest stałość interfejsu. Słuchajcie, stałość interfejsu w iPhone'ie jest to dość istotna kwestia. W Samsungu wywrócone zostało wszystko do góry nogami po przejściu z Androida 6 na 7. Nowa nakładka, nowy interfejs, nowe ustawienia, no wszystko po prostu zupełnie zrobione od nowa, tak, że w zasadzie musimy się telefonu, no, tych opcji konfiguracyjnych, może z nich bardzo często nie korzystamy, ale mimo wszystko musimy wszystko od nowa w tym telefonie sobie przyswoić i i od nowa z tym telefonem się nauczyć żyć. Najbardziej wpieniła mnie aplikacja aparatu, która również dostała nową nakładkę. Według mnie nowa nakładka nie jest tak intuicyjna i tak wygodna, jak była stara nakładka. I to też było dla mnie kolejną rzeczą, która mnie zdenerwowała po prostu i wyzwoliła chęć zmiany telefonu na inny, a niekoniecznie androidowy, właśnie ze względu na to, że każdy producent próbuje do Androida wrzucić coś od siebie. Zobaczcie, bo będę o Samsungu mówił, bo jednak moim poprzednim telefonem był Samsung, wcześniej miałem Xperię. Każda aplikacja na Samsungu jest tak naprawdę zdublowana. Pomimo tego, że mamy Google'owe aplikacje kalendarza, wiadomości, wszystkich innych rzeczy, kontaktów, wszystko mamy zrobione od Samsunga. Teraz mieliśmy od Google'a rozwijane <clears throat> Google Now, mamy teraz Bixby'ego. Samsung chce po prostu dominować. Oprócz tego, że chce zarabiać na telefonach, chce zarabiać również na oprogramowaniu i wcale się nie dziwię, bo jest to łakomy kąsek. Oprócz tego, że zarobimy na sprzęcie, to jeszcze za zarabianie na sklepie. Na Samsungu już macie od jakiegoś czasu również sklep, montowany Samsungowe aplikacje. Nie musicie pobierać ze sklepu Google'owego, możecie pobierać ze sklepu Androidowego. Tak więc no, to jest ruch podyktowany względami producenta, a nie użytkownika. I następuje jak gdyby rozdwojenie tej drogi androidowej, że nagle ten Android gdzieś idzie bokiem, a Samsung idzie swoją drogą. Czy jest to dobre, czy jest to niedobre, nie wiem. Niemniej jednak wpienia mnie to, że tak jest to zorganizowane. Kolejna rzecz to łatanie. Słuchajcie, zdarza się tak i u Samsunga, i u Apple firmy, i u każdej firmy zdarza się, że jakiś fuck up wyjdzie po wejściu nowego modelu na rynek. W momencie, kiedy Samsung ma tych modeli X, na pewno 10 razy więcej niż firma Apple, czasami z poprawkami czekamy dość długo, jeszcze szczególnie gdy nie jesteśmy właścicielem flagowca. W urządzeniach z nadgryzionym jabłkiem jednak system jest no, na wszystkie urządzenia dostarczany w tym samym czasie. Nie ma tak, że wychodzi nowy Android, tak jak w przypadku Androida, że wychodzi nowy Android, no i nie wiem, Samsung go dostaje po pół roku, Sony po miesiącu, LG po 3 miesiącach. Nie ma czegoś takiego. Wchodzi nowy system, każdy, kto ma telefon, który jeszcze będzie wspierany, a zazwyczaj jest to kilka poprzednich wersji, dostaje system, może go na drugi dzień zainstalować i może działać. I w tym momencie, kiedy się pojawia jakiś bug, jakiś problem, doświadcza go naprawdę cała masa ludzi i wtedy firma jest zdeterminowana, żeby szybko takiego buga naprawić. No i przede wszystkim programiści zajmują się jedną platformą sprzętową. Tutaj Google przygotowuje swojego Androida, każda firma musi go odpowiednio przeportować, tak żeby mógł na danym sprzęcie funkcjonować i to wszystko prowadzi do ewidentnych problemów, bo często właśnie przy przesiadkach są duże opóźnienia, stare sprzęty nie do końca chcą z tym wszystkim działać. Tutaj tego elementu nie ma. Ja absolutnie też nie będę wychwalał iPhone'a, żebyście nie myśleli, że ja teraz będę mówił, że iPhone jest najlepszym telefonem na świecie. Absolutnie nie. Każdy z tych telefonów ma coś, co bym wziął do mojego idealnego telefonu i dlatego przygotuję kolejny materiał, w którym właśnie na tym się skupię, co bym chciał mieć w telefonie idealnym. Fajną opcją też w przypadku iPhone'a jest możliwość integracji iOS-a z OS X-em, czyli jeżeli jednocześnie macie iPhone'a i macie, słuchajcie, MacBooka, jest to dodatkowy punkt. Ja może z tego tak do końca nie korzystam, aczkolwiek jest to opcja fajna, szczególnie jeżeli macie więcej urządzeń w tej samej infrastrukturze, czyli macie iPhone'a, iPada, MacBooka, iPoda chociażby, też będziecie z tego zadowoleni, z tej integracji, przenikania się tych wszystkich urządzeń ze sobą. Niemniej jednak wydaje mi się, że z punktu widzenia bezpieczeństwa nie jest to aż takie fajne, że chociażby wasze SMS-y autoryzacyjne z banku, oprócz tego, że dochodzą na wasz telefon, dochodzą na wasz laptop, na wasz tablet i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj trzeba naprawdę, jeżeli korzystacie z bankowości mobilnej, pilnować się w tym przypadku z przestrzeganiem tych wszystkich zasad bezpiecznych haseł, blokowania i tak dalej, i tak dalej, żeby właśnie tego typu rzeczy nam potem psikusa nie zrobiły. Nie chciałbym nawet takiego scenariusza zakładać, że nie wiem, jacyś nieuprawnieni ludzie dobiorą się do chmury. Nie wiem, jak to jest przetwarzane, czy to jest na tyle bezpieczne, czy na tyle niebezpieczne i nasze autoryzacyjne SMS-y wykradają sobie, nie wiem, hasła do banków z pęku kluczy. Przez integrację z chmurą mamy dostęp do naszych SMS-ów autoryzacyjnych i co by się wtedy działo, nawet nie chcę tego zakładać. Miejmy nadzieję, że taki scenariusz nie wchodzi w grę, bo są ludzie, którzy nad tym czuwają, żeby tak nie było. Kolejnym elementem, na którym zawsze płakałem, była karta pamięci, że telefon bez karty pamięci to dla mnie nie istnieje. I są to moje przeświadczenia sprzed, nie wiem, 4 czy 5 lat, ale pamiętajcie, że system, no wszystko zmienia się na przestrzeni 5 lat, naprawdę usługi chmurowe zdecydowanie, zdecydowanie poszły do przodu. Teraz nie mam potrzeby posiadania karty pamięci. Wszystkie swoje zdjęcia mam w Google Zdjęciach, wszystko się synchronizuje przez chmurę, muzykę czy filmy mam w Spotify, Tidal, mam Netflixa, NC Plus Go, HBO Go. Nie mam potrzeby wgrywania na telefon żadnych rzeczy dodatkowych. Nie mam muzyki, nie mam filmów. Nawet przestałem już personalizować dzwonki, co mnie też zawsze wpieniało w telefonie z Androidem, że nie mogłem sobie w prosty sposób dodać dzwonków czy różnych powiadomień. Teraz, kiedy mam smartwatcha, to w zasadzie to ma drugoplanową dla mnie znaczenie, ponieważ zawsze dostaję na początku informację na zegarek, kto, co, gdzie, jak, zanim jeszcze usłyszę dzwonek telefonu. Tak więc z tego tytułu nie stanowiło to dla mnie problemu. Wiem, że są różne dziwne akcesoria. Ostatnio też żeście mnie zhejtowali za tą przejściówkę, że powiedziałem, że ona jest stosunkowo niedroga, bo kosztuje 200 zł. Firma Apple uczy nas, że akcesoria kosztują i może faktycznie jak na czytnik kart pamięci jest to cena chora, niemniej jednak biorąc pod uwagę, że sam kabel do ładowania i synchronizacji kosztuje stówę, a tu mamy za 200 z czytnikiem pamięci i możemy w prosty sposób sobie elementy przenosić na swój smartfon. No, nie wiem. Nie, jakoś no tak do tego nie podszedłem, bo już się przyzwyczaiłem do tego, że kupuję i myszkę od firmy Apple, i klawiaturę, i to, i to, i to zawsze kosztuje, także te dwie stówy przy telefonie za 4 tysiaki nie brzmiało jakoś tak dramatycznie, aczkolwiek faktycznie dobrze by było, jakby telefon obsługiwał tą kartę pamięci. Ko mnie to już do końca nie jest potrzebne, jest jakieś remedium, jeżeli ktoś musi mieć, może z tego skorzystać, może z tego w prosty sposób na telefon zrzucić. Co prawda dwie stówy na taką przejściówkę musi wydać. Brakuje mi ładowania bezprzewodowego w iPhone'ie, niemniej jednak w 7 Plus bateria tego Galaxy S7, który miałem, wciąga nosem i nie mam potrzeby doładowywania tego telefonu. Zobaczcie, która jest dzisiaj godzina, 19:49, 73% baterii jest w telefonie. Jest to dla mnie wyznacznik. Dzisiaj może mniej korzystałem z tego telefonu, bo głównie korzystałem z Samsunga, co zresztą widać, bo tutaj mam 44% baterii. Dobra, zaraz będę dostawał powiadomienia na różne rzeczy. Tutaj mam 44% baterii, ale tutaj w iPhone'ie nie mam problemu z doładowywaniem. W Samsungu Galaxy S7 wyposażyłem się nawet w ładowarkę samochodową indukcyjną, bo mi baterii po prostu nie starczało. Tego jak najbardziej mi brakuje. Kolejne zastrzeżenie do iPhone'a to jest to, że nie mamy złącza jack do słuchawek. Ja z tego złącza nie korzystam już od dobrych kilku lat. Wszystkie słuchawki, jakie mam, są to słuchawki Bluetooth. Jedyne słuchawki przewodowe, jakie używam, to gdzieś tutaj do tego, jak czasami nagrywam podcasty z kolegami i podłączam to do peceta. Następna rzecz, aparaty fotograficzne. Czy jak to wygląda w iPhone'ie i czy mi nie brakuje? iPhone'owa aplikacja jest po prostu fatalna, jeśli chodzi o jej interakcję z użytkownikiem, jej możliwości, to jest porażka. Same aparaty w iPhone'ie też zobaczycie na moim porównaniu z tymi innymi telefonami, jak to wygląda, <clears throat> ale jeżeli ktoś Wam mówi, że w iPhone'ie jest najlepszy aparat na rynku, to niech się puknie mocno w głowę, bo nieprawdę mówi. No jest po prostu Niedoinformowany albo nie miał nigdy do czynienia z innymi urządzeniami. Aparat wolałbym mieć Samsunga bezwzględnie i aplikację wolałbym mieć Samsunga, tylko tyle, że starą, a nie tą nową, która jest teraz. I zarówno tylny, jak i przedni aparat wolałbym mieć w Samsungu. Nawet zrezygnowałbym z tego dodatkowego aparatu, który jest w iPhone'ie, tego wersji tele, bo jest mi to zupełnie niepotrzebne. W iPhone'ie, słuchajcie, cały czas mamy 4:3 format obrazu, nie możemy się przestawić 16:9. Cały czas to podkreślam, że w dzisiejszych czasach jest to masakra. W Samsungu mamy 16:9, mamy teraz 18:9, 2:1. No, całe mnóstwo formatów, tutaj mamy 4:3 oraz kwadrat. Nie wiem, czemu jest kwadrat, nie wiem, czemu nie ma 16:9. No ale firma Apple rządzi się swoimi prawami i czasami mnie to denerwuje, że właśnie w takich rzeczach są uparci, nie wprowadzają tego. W momencie, kiedy mamy aparat, musimy mieć 4:3, w momencie, kiedy przełączamy się na wideo, mamy 16:9, czyli matryca jest w stanie to nam wszystko obrobić, ale nie, zdjęcia musimy robić w tym formacie, ewentualnie w kwadratowym. No to jest wpieniające, aczkolwiek zdjęcia nie to, że są porażająco gorsze niż w Samsungu. Aparat według mnie jest gorszy, mniej czuły, ale jak na moje potrzeby mi wystarcza, nie narzekam, jestem w stanie to zaakceptować. Kolejną rzeczą dla mnie istotną jest czytnik pod ekranem. Drugi mój telefon, którego jestem właścicielem, androidowy, jak widzicie, również ma czytnik pod ekranem, chociaż różne tutaj wersje u mnie przechodziły. Dla mnie jest to dość istotna kwestia i te pogłoski o nowym iPhone'ie, który nie będzie miał tego czytnika pod ekranem, są dla mnie dramatyczne. Bardzo bym nie chciał, żeby to wylądowało na tyle i to szczególnie nie chciałbym, żeby wylądowało to tak niesfornie, jak to zrobiono w S8. Według mnie jest to tragiczne umiejscowienie obok tego aparatu, za każdym razem trafiam w aparat. Druga rzecz, jeżeli telefon trzymamy, a zazwyczaj go tak trzymamy, to musielibyśmy mieć palca, który ma 8 km. Tylko dla pianistów chyba jest wersja tego telefonu przygotowana i mam nadzieję, że Apple w takie coś nie pójdzie, bo trzeba teraz mieć telefon zabezpieczony ze względu na to, co w nim mamy, a tego typu zabezpieczenie nie. Jest oczywiście detekcja twarzy. Dzisiaj ją pokonałem za pośrednictwem kartki papieru i zdjęcia typu selfie oraz innego telefonu, tak więc nie jest to dobre rozwiązanie. Jest również detekcja, analiza źrenicy, tak, jeżeli dobrze mówię, ale to nie działa dla okularników. Za każdym razem, kiedy chciałbym odbezpieczać telefon, musiałbym zdejmować okulary. Ta opcja prosta, skuteczna, zarąbista. To jest też przesłanka. Nie czekałem na ten telefon z tego tytułu, że wiedziałem, że już tego guzika tu nie będzie. Dlaczego nie zastosujemy rozwiązania Sony? Bardzo dobre rozwiązanie na boku. Świetnie spisujące się. Ja miałem Z-kę, XZ miałem na testach. Fantastycznie się to spisuje. Guzik na boku, który nam powoduje to odbezpieczenie. Tutaj, no widzicie, no nie jestem w stanie w ten czytnik dobrze trafić, a rozpoznawanie twarzy zza kamery na pewno nie zadziała.
W iPhone'ie wpienia mnie złącze Lightning i upór firmy Apple przy tym złączu, bo jednak USB typ C, który już jest we wszystkich innych tych urządzeniach, wyznacza jakiś standard, ale no Apple chce zarabiać pieniądze na akcesoriach. Też nie ma się co dziwić, bo są akcjonariusze, którzy firmę rozliczają z tego, ile zarobiła. A sprzedawanie dodatkowej licencji na złącze Lightning to są dodatkowe pieniądze. Z drugiej strony również jest to jakiś sens tego głębszy. Przepraszam. Z drugiej strony jest to jakiś sens tego głębszy, ponieważ sprzedając złącze Lightning, teoretycznie, a być może i praktycznie, bo nie wiem, jak to fizycznie wygląda, firma ma kontrolę nad tym, jakie akcesoria są do telefonów sprzedawane i czy one będą kompatybilne, czy urządzenia nam nie uszkodzą, czy będą działały. Wiele shitu jest produkowanego ze złączem Lightning, który nie działa dobrze. I słuchajcie, często się <laughs> też tak zdarza, że najczęstszym uszkodzeniem to jest złącze, ewentualnie uszkodzony telefon przez złącze zasilania, ponieważ posiadając telefon za 4 czy 5 kafli kupujemy ładowarkę za 16 zł na stacji benzynowej i potem mamy problem, że telefon nam przestaje działać. No i właśnie, to są tanie akcesoria. Też zawsze bierzcie to pod uwagę, że jeżeli chcecie przyoszczędzić na ładowarce do takiego telefonu bardzo mocno, no to możecie potem tego bardzo mocno również żałować. Tak więc tutaj być może jest to jakieś wytłumaczenie, ale nie wiem, czy faktycznie tak to działa. Również lepszym według mnie są aplikacje na iPhone'a. Funkcjonalność jest rozszerzona, chociażby, nie wiem, Pages, czyli strony dla Facebooka, mają większą funkcjonalność na iPhone'ie. Słuchajcie, główne środowisko, które tworzy aplikacje, jakie my wykorzystujemy, no to widzicie, co jest u mnie. Jest Facebook, jest Google, są Messengery. No to w zasadzie Facebook i Google to jest u mnie połowa, no 90 może procent, nie połowa aplikacji. Te firmy działają w Stanach, a w Stanach standardem jest jednak iOS i nawet w przypadku Google jest taka dziwna sprawa, że aplikacje nowe, które wychodzą na rynek, czy są w fazie prób, szybciej wychodzą na iOS niż na Androida. Często się tak zdarzy, że nowa aplikacja Google'owa trafia na iOS, a na Androida dopiero trafia po roku. Tak więc jednak te aplikacje działają lepiej. W ogóle niby telefon ma mniejsze możliwości niż Samsung, ale już po tym 2 czy 3 dniach obcowania z Samsungiem widzę chociażby takie rzeczy, że zostawiam Facebooka na pewnej stronie w iOSie, zostawiam Pages na pewnej stronie w iOSie, zostawiam, nie wiem, studio YouTube'owe na pewnej stronie w iOSie, przełączam się pomiędzy aplikacjami i on jest cały czas na tej stronie. W Androidzie, kiedy już uruchomię, przełączę się pomiędzy aplikacjami, zazwyczaj startuję od początku. Strasznie wpieniające. Strasznie to jest wpieniające. Marnujecie czas. Produktywność wam spada. Zdecydowanie.
Brakuje mi Android Pay. Niestety, cały czas nie ma tutaj NFC. Jest ten telefon przestarzały, no nie ma ładowania indukcyjnego, nie ma NFC, nie ma tych rzeczy, które mają wszystkie inne telefony z Androidem i absolutnie się z tym zgadzam. Chociaż te inne rzeczy, o których Wam mówię, czyli ta bateria, ta kontrola tego zasilania, ta wydajność aplikacji, optymalizacja sprzętu do oprogramowania jednak jest na innym poziomie. No i ja jej doświadczam i przekazuję Wam tak, jak ja to doświadczam. Dobra, słuchajcie, tyle. Znowu się rozgadałem. Nie wiem, ile mi to zajęło, pewno z 10 minut, a może nawet i z 15. Zachęcam Was do komentowania. Możecie jeszcze coś dorzucić. Tylko pamiętajcie, żeby to zrobić tak w miarę kulturalnie i na temat do tych moich przemyśleń. Ja często zawsze czytam komentarze, czasami coś tam nawet odpowiem, ale biorę je pod uwagę przy tworzeniu kolejnych filmów. Zachęcam Was, tak jak powiedziałem, do dzielenia się swoimi doświadczeniami i zachęcam Was do subskrypcji kanału TestHubPL. Jeżeli Wam się film podoba, nie zapomnijcie o łapce w górę.